Nazywam się Stanisław Czerczak, jestem działaczem kilku fundacji, które zajmują się tak naprawdę przeciwdziałaniem radykalizacji w środowiskach młodzieżowych, ale nie tylko, bo radykalizacja nie dotyczy tylko młodzieży, ale ludzi w każdym wieku. Skupiam się na tym, żeby pomagać wychodzić z tych ruchów osobom, które są w nie zaangażowane, z ruchów kibicowskich, z ruchów nacjonalistycznych, z ruchów faszystowskich. Robię to, bo uważam, że jest taka potrzeba. Długo się zastanawiałem, czy ja muszę się definiować jako były faszysta, jako były kibol. W końcu skończyłem studia, w końcu prowadzę spółkę prawa handlowego i tak dalej, i tak dalej, ale uznałem też dzięki temu, że spotkałem na swojej drodze bardzo fajnych ludzi, którzy mi pomogli, że warto podjąć te rękawice, że warto zdefiniować się przez pryzmat tych kilkunastoletnich lat, po to właśnie, żeby o tym głośno mówić, mówić głośno o wzrastającym w Polsce problemie ekstremizmu, ale też rozumianego, spójrzmy prawdzie w oczy, jako ekstremizmu skrajnie prawicowego. Pomimo tego, że właściwie pozostaję jedynym w Polsce, co mnie troszeczkę bawi, wiesz, no byłym faszystą, który o tym głośno mówię, mówi, to ja jestem przekonany, że takich historii jak moja jest o wiele więcej. W takim sensie tylko, że w związku z tym, że te osoby nie, o podobnej przyszłości jak ja, które wyszły z tego ruchu, nie spotkały te, kogoś pozytywnego na swojej drodze, kogoś, kto go zachęcił do tego, żeby z tą historią coś zrobić. Często jest tak, że są zawstydzone, że gdzieś tam po prostu pracują na przysłowiowym zmywaku za granicą, bo raz, że muszą uciekać przed swoim środowiskiem, a dwa, że z, z, z przeszłością faszystowską no trudno się odnaleźć tak naprawdę. Nasze społeczeństwo jest bardzo podzielone, więc trudno byłoby się im odnaleźć, więc takich historii jest dużo. Te błędy moje nastoletnie, czyli wejście do tego ruchu, spowodowało, że ja się czułem nieakceptowany przez te środowiska, nazwijmy je ogólnie liberalno-demokratycznymi, które w teorii powinny być naprawdę, tak naprawdę otwarte na takich ludzi jak ja, który, którzy przeszli tą zmianę i tak dalej. Było na odwrót. Ludzie pamiętali mnie z tą naszywką ze swastyką, wiesz co chodzi, wygolonego na łyso, latającego w dużym uproszczeniu z baseballem, wiesz, po ulicach. Jeżeli wchodzisz w coś w wieku nastoletnim, mając czternaście czy piętnaście lat, to nie masz świadomości tak naprawdę, że wchodzisz w jakieś tam bagno. A po iluś latach ci ludzie zakładają rodziny często, być może wyjeżdżają gdzieś za granicę, być może trafiają w środowisko multikulturowe i tak dalej, no ale trudno im się z tego wyrwać, bo ja wiem, jak to jest, bo rozmawialiśmy o tym, że nie jest łatwo wyjść z takiej grupy. Nie jest łatwo, bo z automatu jesteś uznawany za zdrajcę. Więc jeżeli takie osoby, dlaczego ja tak o tym głośno mówię? Bo ja chcę i zgłaszają się do mnie ludzie, bo ja chcę właśnie pokazać, że że to nie jest, ta przeszłość nie jest powodem do wstydu, tylko można z nią zrobić coś sensownego. Kiedyś miałem takie marzenie, jak zacząłem tą działalność, że ja odwrócę wszystkich, rozumiesz, że spowoduję, że wszyscy ludzie, którzy są w tym środowisku, to no taki głupi idealizm, to wyjdą z tego i nagle będą, wiesz, pokojowo nastawieni do świata i przestaną nienawidzić innych. Już teraz wiem, że każda taka rozmowa, każda taka osoba, której już pomogłem, a, a, a której pomogę w przyszłości, każda jedna jest dla mnie bardzo istotna, bo ta każda jedna osoba może dać świadectwo, Tego, jak to jest nienawidzić. Staram się, oczywiście to nie jest idealne, wiesz, nie oceniać tych ludzi, staram się zrozumieć ich pobudki działania, sam taki kiedyś byłem, po to, żeby znaleźć jakąś chociażby jedną płaszczyznę do tego, żeby móc z nimi porozmawiać. Wiesz, przez, przez wiele lat jakby, zanim tych spraw sam sobie przede wszystkim nie pokładałem, sam ze samym sobą, żałowałem tej, tej, tej swojej przeszłości. To był dla mnie powód do wstydu, tak, ja się tego wstydziłem, ja wolałbym najchętniej o tym zapomnieć albo jeszcze najlepiej cofnąć czas. Ale teraz z perspektywy czasu, kiedy ja już też wiem, że nie jestem sam, gdzie mam przyjaciół na całym świecie, to nie żałuję tego, bo uważam, że, że to, co było złe w moim życiu, staram się przynajmniej, bo nikt nie jest, wiesz, jakby nie mogę powiedzieć, nie staram się wykorzystywać w dobry sposób i wierzę w to, że ta moja praca nie idzie na marne, że te moje słowa mają jakąś tam moc, bo wynikają bezpośrednio z moich osobistych doświadczeń. Przede wszystkim ważna jest determinacja. Nie ma półśrodków. No albo, albo chcesz porzucić nienawiść, albo chcesz porzucić i, i, i odmienić swoje życie, albo chcesz w tym tkwić. A jeżeli chcesz je porzucić i jesteś zdeterminowany, to choćby dzięki użyciu takich, jeżeli dzięki internetowi na przykład znalazłeś kolegów z innych miast, którzy też nienawidzą i umówiłeś się na Marsz Niepodległości, tak samo możesz znaleźć ta, mnie, możesz znaleźć osoby z organizacji, którą ja prowadzę, z którymi współpracuję, które na pewno z tobą porozmawiają i po- pozwolą ci zrobić ten pierwszy krok.